Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Zosia Gaming. Dzisiaj zobaczymy coś nowego w Toca Boca, czy inaczej Toca Life World. Mamy już na starcie bezpłatny prezent, czyli dobrze. Więc idziemy do tego bezpłatnego prezentu. Tu są moje kilka domów, ale później was oprowadzę, albo po prostu wam pokażę, no pokażę wam. I też na jednym z domów jest szkoła, znaczy liceum, szkoła, nieważne. Więc idziemy po ten bezpłatny prezent. Jesteśmy już. Jak widzicie, chyba pani od tego nie ma. Znaczy no w sumie trochę dziwne, ale okej. I to jest podróbka muffiny. Idealna podróbka muffina. Jak muffina to oglądasz, to się ciesz. Niech się cieszy. Nawet mamy jej opaseczkę. Dobra, więc klikamy, żeby to był złoty prezent. Złoty prezent. Odpakowujemy. Jak zostawicie lajka i subskrypcję na... Jak zostawicie pod tym filmem 1000 subów, to mam dla was niespodziankę na 1000 subów. A więc teraz otwieramy. Ale był screen. Zabieram to do mojego domu. Serio. Więc zobaczmy co nowego. Ej, ale ja chcę do góry, a nie na dół. O, pudełko ze świetlikami. Niepozorne. Dobra, skoro już nic nie ma, ja chcę kaczusie. Slan. What? Dobrze, więc już przechodzimy do domku. No. Tylko kurde, nie pamiętam którego domu. Oh my god. Poczekajcie, w którym ostatnio.
Chyba w tym, tak, w tym chyba ostatnio byłam. Kurde, to jest szkoła. Ale pokażę wam music. No. Chyba to był ten, tak, chyba. Chyba. Czyli nie powiem, że tak, tylko chyba. Nie, nie. Tak, to ten. Tu jest pokój dla mini muffinki. Mini, mini muffinia, munia, munia. I tu jest gamerski pokój w ogóle. To jest gamerski pokój i tu pieniądze. A tu pan. Pan, zapomniałem, jak się nazywa. Dobrze, ściągam opaseczki i jeszcze wam pokażę starszą muffinkę. Gdzie jest muffinka starsza? O, i tu jest muffinka starsza, bo nie mogę znaleźć stroju. No, i co tu mamy? Świecznik. Tu mamy kapelutek. Nie wiem, co to jest. Ale jest Arbuz Gang, czyli może, że coś fajnego. I teraz to. Fajny dźwięk, ja nie mogę. W ogóle patrzcie na to. Wszystko to powłączamy, zrobimy noc i tu świecą gwiazdki, ale to nie... To świeci. To świeci w ciemności. Ja nie mogę. Ci mini muffinki też. I to jest pokój dla mini muffinku i tu mamy tych panów. Patrzcie na to. Czekajcie. To jest takie oświetlenie LED. A poczekajcie, zrobimy dzień. Jest dzień. I znajdę jakieś inne oświetlenie LEDa, żeby było ładniej.
Właśnie miałam wam mówić, że tu zrobimy pokój. Ale to będzie pokój taki, wiecie, widzowie. No, pokój, nie pokój, ale to będzie taki imprezowy pokój do tańca. Oh yeah. Do tańca. Także już mamy to oświetlenie. I teraz ściany, ściany, jak to ściany. Bardzo fajne. No to chyba taki domy na imprezę, no taki. Podłogę jakąś inną. Podłogę jakąś inną. Mieszam się chyba. No, taka zieleń pasuje. Szkoda, że nie ma odcieni ścian w takim kolorze, bo bym z chęcią. O, jest taka zieleń. Tylko że zła. To może tak na mąkę, bo zrobimy. O. Teraz idziemy po DJ-a. DJ. Mamy już. No i co? No i to jest. Zobaczymy, jakie mamy fajne pudełka. To jest pudło, a nie pudełeczko. Zobaczmy też nie. Czy to jest do lodów? Mieszanina kolorów. Już starczy. Ratunku, to się nie chce.
Nie. Dzieciowi też powiemy no. No i co? No i teraz jakieś ozdoby. Tak, ozdoby najważniejsze. No i bez przesady, nie na Halloween. Tu Halloween już nie ma. Girlandy też nie. A weźmiemy kilka tych imprezówek i tych. No co jest? Balonów damy. No wiecie, to jest impra. No i ewentualnie możemy dać takie trochę dłuższe girlandy, albo te skasujemy. Te skasujemy i te damy. No te, no. Nieważne. No. A tu co jest? No nie pajęczyna, co to? Jeszcze kilka tych tam. Jesteśmy. Musiałem coś zrobić na szybko. I teraz tu kładziemy. Jak ja nie znoszę tych girland. No, poproszę. Jest. No. I to jest impreza u naszej dorosłej. Ups, poczekajcie, bo chyba trochę za bardzo przybliżyłam DJ-a. No. Będzie stał. Czekajcie. No, odsunąć trzeba. To my tu.
No to to będzie taki DJ automatyczny. Teraz tylko brakuje gości. Więc jednym klaśnięciem i będą goście. Panie proszę, podtrzyma chwilę. Czapki na głowę. Przepraszam na chwilę, ja muszę pójść. Wróciłam. Z czapeczką. <clears throat> No i on też ma fikuśną czapunię. Zobaczcie na tego, jaką minę robi. Zdejmujemy i zakładamy i... <clears throat> Ale oczysko! Super, i już mam czapeczek. No i teraz ogólnie szukamy jakichś ludzi. Jeszcze dwie osoby na imprezę. I będzie ok, no bo my tyle mamy czapków. Czapków, czapek. Może być ona z robotyczną ręką i on. Ze wszystkim żywym. No i co, i teraz impreza. To się nazywa impreza. Ale wychodzimy. No widzowie, niestety musimy się żegnać. Więc no, papatki, miłego dnia wam życzymy. Znaczy ja życzę takie ja. No i ten, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem i zostawcie komentarz z góry. Dziękuję, pa pa!